Witam serdecznie. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę judaszowiec kanadyjski. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek, by być na bieżąco z wydarzeniami. Zapraszam do oglądania i komentowania. Judaszowiec kanadyjski, gatunek drzewa z rodziny bobowatych. Występuje w Ameryce Północnej, na terenie Stanów Zjednoczonych w pasie od Nowego Jorku po Teksas. Jest często uprawiany jako roślina ozdobna, także w Polsce, gdzie zdobywa coraz większą popularność. To niewielkie drzewo o parasolowatej koronie i oryginalnie umiejscowionych kwiatach. Dorasta średnio do pięciu metrów wysokości. Kwiaty różowe, zebrane w pęczki, rozwijają się razem z liśćmi i pojawiają się w maju. Występują nie tylko na młodych, ale również na starych pędach, a nawet na pniu. Liście sercowate, jesienią żółte. Młode rośliny rosną powoli i są dość wrażliwe na mrozy. Judaszowiec kanadyjski wymaga żyznej i przepuszczalnej gleby wapiennej, o odczynie zasadowym lub zbliżonym do obojętnego. Aby jak najobficiej kwitł, potrzebuje słonecznych, osłoniętych, zacisznych stanowisk. Drzewo nie jest dostatecznie mrozoodporne. Judaszowiec kanadyjski bardzo dobrze radzi sobie na terenach miejskich, poleca się go do sadzenia w parkach czy przy ulicach. Pasuje zarówno do mniejszych, jak i większych ogrodów. Jest idealny do miejsc wyeksponowanych i sprawdza się jako pojedyncze nasadzenie. Jest to roślina miododajna, a kwiaty wydzielają przyjemną woń.